Witam w mojej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na danie główne, czyli czytanie Ekstradycji. Bądźcie ze mną, miłego słuchania. Polecam się na przyszłość.
No to poczekamy, aż przyjedzie pociąg.
Day two.
Przestanie szczekać pies.
One eternity later.
Przestaną gadać ludzie.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Jak mi jeszcze raz ktoś wejdzie albo przyleci samolot, to przysięgam, że zostanę świętą.
O nie tak, panowie, nie tak!
Kiedy chce się wskazać, kogo na...
Kiedy na ślepo pokonywali korytarz. Opłaca się wybawiać się z opresji, powiedział, kiedy wrócił do sypialni z paczką Marlboro. Czemu ja nie umiem powiedzieć Marlboro? Marbo, Marlboro? Marlboro?
Cisza. To chyba limit szczęścia w piekle na dzisiaj wykorzystany.
A ja topię się i topię, zaraz się tutaj roztopię.
Nie żyje Kormaczysko. Kipnął, ostrzepał kapcie, umarł na śmierć. Otrzepał, nie roztrzepał.
Załóżmy na moment, że Jezus, Jezus był Polakiem. Ja pierdolę.
Żelazny ustawił się tyłkiem... Tyłkiem? <laughs> Ustawił się tyłkiem do okna i przysiadł na parapecie.
Mogę tego ustawić. Stój. Dobra.
Trochę przeszkadzały.
Ё-моё, мама звонит. Ё, ё, ё-моё, мама звонит.
Kiedy nagrywam, ktoś musi dzwonić.
Jeśli przyjmujemy, że on naprawdę żyje, dlatego go, dlaczego go, <laughs> dlaczego go nie szukamy? Dlaczego go nie szukamy? Czemu go nie szukamy? No czemu?
Why? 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 Why?
Policjant drogówki zamrugał z pewnym niedowierzaniem, a potem minął.
Puste ściany, zauważył. Przydałoby się coś powiesić. Wypchaną głowę szefa? Może jakiś obraz? Jacek miał tu kilka i gabinet od razu sprawiał wrażenie, bardziej przyjazne wrażenie.
Brawo, mój drogi gościu sąsiada. Teraz zachciało ci się wyciągać deski z samochodu. Czemu nie?
Surprise, motherfucker.
Nagraj to dzisiaj, skończ! Skończ. Masz co innego do roboty. Ludzie, pomocy, ratunku, tonę.
Nie mogła ot tak odpuścić. Choćby przez wzgląd na to... Lex, no! Połóż się, już!
Na Boga, Doda właśnie ogląda w drugim pokoju Padre Mateo. Langera mi brakuje tu jeszcze.
Chyłka powoli przestawała widzieć sens w przesłuchiwaniu biegłej, bo właściwie niczego dzięki niej nie osiągną. Mogli jedynie utrwalić status quo. Quo, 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 quo.
Wydusił skurowany Filip. Proszę, wejdźcie. Weź spierdalaj. Niech go ktoś kurwa wrzuci pod tira albo coś.
Chciałam trochę dekoltu pokazać, ale mam bluzkę.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Owszem, mógł być to atut na sali sądowej i uderzenie, którego nikt się nie spodziewał. Właśnie.
Będzie tak. Albo pójdziecie po dobroci, albo rozjebiemy łeb temu w pier... <laughs> Nie mogę z tego. Przepraszam.
Pierdkowi.
Kurwa, muszę być poważny.
No.
Kormak podszedł do... Nudy! Podszedł do biurka. Kormak podszedł do biurka.
Złą Rubikon. Oreński milczał, najpewniej dlatego, że gorączkowo szukał jakiego... że gorączkowo szukał jakiegoś wybiegu prawnego, który sprawiłby, który sprawiłby What the fuck? Który sprawiłby, że mogło to jej
Remigiusz, jako przedstawiciel narodu apeluję, nie dawaj tak trudnych słów.
Jeśli przyjmujemy, że on naprawdę żyje, dlatego, dlaczego go nie szukamy? Kurwa, no, no, nie, no, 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 no nie przeczytam tego tym razem.
Czy? Spytała. Poważnie?
A Oryński odnotował w głowie, by nie dawać mu się rozkręcać. Z pewnością wiedzy miał sporo, ale chyba jeszcze więcej wewnętrznej potrzeby, by przekazywać ją innym. Czy tego chcieli, czy nie.
Jestem z twoim ojcem. Współczuję, odparła pod nosem. To znaczy gratuluję, że w końcu wyszedłeś z szafy, ale mogłaś... Mogłaś. Przemilczę to.
Szczęśliwie na wszystkich dniach... Dniach... Jezu, znowu. <laughs> Na wszystkich dniach. Jak można pomylić dni z drzwiami? Drzwiami, dżdżownicą najlepiej od razu.
Sami no to cudem... Kurde mać! Ja nigdy tego nie nagram!
Kobieta milczała. Czy uważa pani, że takie prawdopodobieństwo...
Kotki dwa, szaro-bure obydwa.
Poza tym oboje wiemy, że milczałeś, bo nie chciałeś zdradzać waszej strategii na kolejne starcie z Wartaś Hansen. Wszystko spoko, jakbym kręciła w poziomie, nie?
Kodian włożył łyżkę do miski i tam ją zostawił. Odechciało mu się jeść. Jeszcze... Jeszcze raz.
Po opuszczeniu biurowca przy Domaniewskiej Kormak oznajmił tylko tyle.
Boże, czym ja zgrzeszyłam? Powiedz mi, czym ja zgrzeszyłam?
Sędzia przewodniczący zabębnił balc- balcami.
Wystarczy mi jakikolwiek komputer podpięty do internetu. To pisze intranetu. Oj, oj.
Jeszcze większy pesymizm poczuła, kiedy ochroniarz odprowadził pracownika. Jakby nie chciał mieć żadnych świadków, bo odprawił.
To może od początku.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Zordon jeszcze nie załatwił mi prywatnego koncertu Ironsów i nie kupił sygnetu z wizerunkiem Ediego. Ciągnęła.
No kupił, kupił, tylko jeszcze go nie dostałaś. Ale spokojnie, za dwieście stron dostaniesz.
Ostatecznie, jaka decyzja, Joanno? No czuję się, jakbym prowadził milionerów.
A ja muszę kurwa po raz sto pięćdziesiąty ósmy zacząć od początku, no.
Ja mam to w piździe.
Rozdział trzeci, Gwizdak, dwudzieste pierwsze piętro, biurowiec Skylight. Chyba słychać po moim tonie, że czytam to pięćdziesiąty siódmy raz.
Joanna nabrała głęboko tchu. Film rzeczywiście został wyprodukowany.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę samotności. Na, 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 kiedy skończy się ten stan i już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Stosunek ambiwalentny, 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 stosunek ambiwalentny.
Zabawa trwa, świat się kręci, a my z nim.
Skazać na kogoś innego? Na kogo niby? Ja. Spytał, a nie spytała. Boże.
Nie ta strona.
Skylight, ulica Złota, z dziewiątki.
A tak dobrze mi szło.
To ma związek z gwi... Kurde, to ma związek, to ma związek z gwizdakiem, to ma związek z gwizdakiem, to ma związek z gwizdakiem, kurwa.
Nie dostaliśmy całej dokumentacji z Salusa w ramach tej umowy z Langerem. Odparł Żelazny, ignorując jej prześmiewczy ton. Chodzi głównie o jakieś stare sprawy, którymi mi...
Kopniaku, odparła. A o czym pomyślałeś? O niczym. <laughs> Ja też pomyślałam o czymś innym. Boże, nie. Dlaczego?
Ulica Argentyńska, Saska Kępa. Skończyli około drugiej w nocy.
To mnie nie przestaje bawić.
A komu znowu pada bateria w telefonie? A myślałam, że w drugim rozdziale opanowałam czytanie. Nie wiem, Remigiusz, ty chyba... O, dzwoni ktoś do mnie.
Wadleś Hansen twierdzi, że dalej unosi się ta zapach starego dobrego chlorowego wybielacza. Kodian zamieszał owsiankę i zwiększył moc płyty grzewczej.
Ogień!
Ale mu nie, może nie, może, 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 może. Może trzeba się napić.
Tak. Na zdrowie. Audycja zawierała lokowanie produktu.
Trzeci rozdział, a ja dalej nie umiem czytać.